Jest to dla nas, mieszkańców powiatu sokólskiego, jak również władz wszystkich szczebli, o czym świadczy tutaj, że jesteśmy razem. Ja jako wicemarszałek, a zaczynałam pracę nad tą drogą jako członek zarządu województwa podlaskiego. W tej chwili jako wicemarszałek kontynuujemy to. Jest to dla nas ważne, dlatego że my tutaj będąc razem pokazujemy, że współpraca samorządu gminnego, powiatowego, wojewódzkiego to właśnie są efekty w postaci drogi, wybudowanej drogi z Sokółki do Szudziałowa. Ta inwestycja wymaga jeszcze dalszych działań, wymaga bez wątpienia jeszcze pochylenia się na ulicy Kryńskiej nad krótkim odcinkiem, ale tam, gdzie jest most, który wymaga pilnego remontu, jak również dalszej budowy do ulic, do gminy Krynki, do miasteczka Krynki. I będziemy, jeżeli będzie wszystko w tak, tak jak teraz jest, będziemy to budować, prawda? Bo wszystko jest zmienne w dzisiejszym świecie i sytuacja polityczna i w kraju, i w świecie, i, i, i za naszą wschodnią granicą, ale trzeba cieszyć się tym, co mamy. Ja w tym miejscu bardzo serdecznie chcę podziękować Zarządowi Województwa Podlaskiego, że pochyla się nad tego typu e, inwestycjami, że w budżecie znajduje, pomimo ciężkiego roku, w tym roku u nas kontynu- kontynuacja wielu inwestycji strategicznych, znajdujemy pieniądze na remonty takich dróg dla lokalnej społeczności. I za to z tego miejsca dziękuję całemu zarządowi, marszałkowi, jak również poprzedniemu zarządowi naszego województwa. Dziękuję za współpracę staroście sokólskiemu Piotrowi Rećkowi, pani wójt gminy Renacie, i tu zawsze mam Czaban, bo zawsze dodaję jeszcze poprzednie nazwisko, pani Jolancie Gudalewskiej, bo to jest współpraca nie tylko na, na tej drodze, jest to współpraca w, na każdym szczeblu, większym, mniejszym, ale taka jest.
Czaban, tak.
I myślę, że my jesteśmy tym samorządem, tym regionem, który pokazuje, jak powinny ze sobą współpracować wszystkie osoby pełniące ważne stanowiska, wywodzące się z tego regionu.
Cztery. Tak jest.
Taką ważną rzeczą już może poza tym jest to, że w tamtej